Mhm.
Zatrzymać się i przez ciało. My em, nie umiemy określać uczuć, bo cały czas werbalizujemy, a jak mówisz, to nie czujesz.
Mhm. Mhm.
Więc jak można e, <laughs> wiedzieć, co się czuje, jak się cały czas tylko mówi o tym? Ja teraz też obserwuję taki trend na przykład w na- narracji na social mediach, gdzie bardzo dużo e, ludzie mówią o tym, co czują, a ich ciała w ogóle <laughs> pokazują zupełnie co innego. Przestań mówić, siądź sobie i skup się, gdzie ty czujesz ten strach, ten, tą niezgodę. Czy zatyka cię w gardle, czy może masz pustkę w brzuchu, a może, a ty sobie pomyśl, jak ty oddychasz. Czy ty w ogóle wzięłaś dzisiaj, czy wziąłeś dzisiaj e, głęboki oddech? Czy ty oddychasz nosem? Czy ty jesteś w stanie wziąć głęboki oddech? E, co czujesz w gardle?
Czyli powrót do ciała.
Powrót do ciała.
I zauważenie, danie, uwa- danie uwagi, danie naszej atencji tym miejscom, w którym, w których coś się dzieje.
Oczywiście. Ale w ogóle naszemu ciału danie atencji.
Mhm.
Powiedzenie mi, słuchaj, ja...
My jesteśmy bardzo odłączeni od ciał?
Bardzo, bardzo. Im bardziej inteligentni, tym bardziej. My przedmiotowo traktujemy ciało bardzo. To ciało to użytecznie.
Użytecznie, tak? To jest, mhm.
Ono ma być oczywiście zadbane, no, ma być zdrowe i ładne i nam służyć, tak? Czyli ma się wbić w jakąś garnitur albo ładną sukienkę, żeby się pokazać. Nie możemy mieć nadwagi, musimy być zdrowi, bo mamy jakieś tam własne cele. Natomiast y, zupełnie nie dostrzegamy jego potrzeb. E, więc takim prostą rzeczą to jest, jak budzisz się rano, to nim zerwiesz się z tym budzikiem, robić tą kawę, to zrób sobie trzy oddechy i pobądź w ciele. W ogóle co czujesz w brzuchu? Czy bierzesz wdech, czy bierzesz wydech? Jak się czują twoje barki dzisiaj? Z czym zaczynasz dzień? To są no, pytania trzylatka, bardzo proste rzeczy.